Z tej strony Bekonix. Zaczynamy nową serię Testerzy Modów. Ja tu trzymam shotguna, ale muszę kucnąć, żeby go użyć. Chodź tu, świnko! O, właśnie tak działa. Teraz może Deagle ten. Hop, hop, jup. Um, wcale nie mam game moda. Dobra. Creative. Uuu. Dobra. Jest inne mody, znaczy inne bronie jest. Tu są na przykład o, R P G. To jest dopiero mod warty uwagi. Dobry ten R P G pewnie będzie. I pewnie będzie też niszczył bloki. Hello. No. Strzelaj. What the hell? What the f? Ja się, patrzcie na to. Z tego będzie wielka dziura. Jo. Jakie moje gacie. What the f? Nie, już nie strzelaj. Proszę przestań. No, to nie było tak dużo strzałów. Nie spodziewałem się. Dobra, teraz może przetestujemy auga. Poczekajcie. Dobra. Aug. Muszę nie latać, żeby móc strzelić. No, na kurczaku to wiadomo, że to tak się skończy, bo go się zabija na hita z miecza drewnianego, drewnianego bez kryta. No, mocny jest ten aug. No, bardzo mocny. Słuchajcie, widzowie, jest problem, bo nie mogłem znaleźć żadnych modów, ale... O, co jest? Um, ja nie mogę kopać tego bloku. Gdzieś wyjdź. Dobra, w końcu. Dobra, nie umieram. Fuck.
Dobra. O, skrzynka. Chleb! Okej. To też wezmę. Ale najpierw obuduję. Ale nie mogę teraz. Dobra, obuduję. Dobra. Dobra. Zaczynamy nową serię. O! Jakiś upgrade. Drewno! Drewno, drewno, mam drewno. Arbuz! Arbuza. Wow. Koksik, mam arbuza. Dobra, to ja tutaj coś porobię i biorę arbuza. O tak! To się nazywa bogactwo. Aha. Ja już nie rozrobię tego craftingu. To jest najśmieszniejsze, że ja już nie zrobię craftingu. Mam patyki, ale nie mam craftingu iks de. Dobra. Drewno, drewno. Dobra, dawa mi tą ziemię. Robię craftingu. Ja. Dobra. Elo. To jest seria Skyblock. Nie mogłem znaleźć modów. Nie mogłem znaleźć modów. <clears throat> Ale mam Skyblock. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, zrobię teraz deski. Zrobię tak. Bo na razie nie mam z czym walczyć, więc nie ma problemu. <clears throat> Dobra. Kopiemy sobie, kopiemy. O, jedzenie, jedzenie.
Radzi sobie ze stresem. Wspiera tarczycę.
Vitotal pomaga utrzymać smukłą sylwetkę i nie martwić się
Kura.
Wzmacnia organizm. Vitotal jest
Dawaj jedzenie. Przepraszam, nie chciałem. Nie chciałem, ale musiałem mieć jakieś jedzenie. W ogóle ja chcę mieć jakieś miejsce z ręką. Pęk, bank, pęk. Drewno. Drewno. Ile drewna?
Zapach szczęścia.
Dirta. Birta. Kupy. Dirta kupy. Wiecie, że dirt to kupa? <laughs> X D. A, to były inne. Tu, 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 tu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią
Dobra, mogę zrobić micul.
Skonsultuj się z lekarzem. Niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu.
Dajcie mi tu ten micul. Ej, w ogóle co tu jest?
Nowej jesiennej kolekcji.
Exclusive for
W cenie czterdzieści złotych za
from YouTube to Ramtykes. No, zasubskrybujcie go i zafollowujcie. Zróbcie wszystko, wszystko co tutaj jest, bo dzięki tej osobie dostaliśmy nową serię.
A dziecku dolega ból Pani doktor,
Tak. I Bugs.
Zakinator Septimed Gardło. Lizaki? Tak, Zakinator Septimed Gardło to wyrób medyczny.
Nie chcę tego.
Gardła, dzięki czemu leczą podrażnienia.
Nie chcę tego.
Czytam skład i nie
Nie potrzebuję tego.
Lizaki bez cukru o smaku truskawkowym, a mimo braku cukru doskonały.
Dobra. <laughs> One block. Dobry ten one block. Co? Co to jest?
Imienina choruje na mukowiscydozę.
Mogę tym...
To nieuleczalna choroba.
Co? Dobra, nie wiem co to jest, ale teraz się rozbuduję dirtem. Dirtem.
Dzisiaj ja i inne
Nie chcę drewna. Ja chcę dirta. Daj mi kebaba. X D.
Jeszcze tu raz mogę zrobić. Pęk, pąk. Jeszcze raz mogę. Pęk, pąk, pęk.
Dlaczego mnie odtrącasz?
Mam jeszcze jednego dirta. Nie wiem. Dam go tutaj, żeby było, że tutaj jest to. A w sumie nie ma po co. Bo i tak mamy mało miejsca. X D. Pierwszy kumień! Mamy kumień!
Dowiaduje się od męża, że cały ich dobytek życia spłonął.
Co? Ja myślałem, że to kumień. No!
Teściowie zamieszkali mężem.
Zrobię deski.
Dajcie spokój.
Bo nie wiem, po co mi drewno.
Sytuacja wydaje się być bez wyjścia.
E.
Może uda się go odbudować.
Po co ja to zrobiłem?
Rodzina zaczyna się kłócić.
Ja sobie to, to, to,
Danuta podejrzewa, że jej mąż ją zdradza.
to, to, to
Martyna przyłapuje teściową, jak skupuje pieniądze z kasy.
i to schowam. Zrobię siano, znaczy pszenicę i zrobię więcej chluba.
Co się stało?
Dawa mi tą dynię.
Martyna jest świadkiem zatrzymania teściowej przez
Będzie... Me, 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 me. Wiem.
Nie dość, że się darła, Marka torebką.
Gdzie są te deski?
Zaczęła ją nagrywać.
Co?
Jak to zobaczyła, od razu zabrała mi telefon. Po wyjściu sześćdziesięciosiedmiolatka z aresztu Martyna traci do niej cierpliwość.
Aha, bo ja nie mam normalnych desek. Damy tutaj to.
Mama ma problem? Kompletnie nie panuje mama nad emocjami.
Fuck. Dobra.
Trzydziestodwulatka żali się koleżance z pracy i nie może doczekać się wyprowadzki teściowej.
Hop. Tada.
Ale czekam tylko, chodzi o odszkodowanie.
Mam dyniola. Nie chcę tego.
Sobie pójdą. Martyna postanowiła, że wytrzyma do czasu, postanowienie
Tutaj sobie idź. <clears throat> Co to jest?
powiedziała z do wyprowadzki.
Drewno? Mob? Czy kumień? Hmm, ja myślę, że to kumień. Nie, to nie kumień.
Poproszę Państwa dowody.
W sumie, wiecie co? Zrobię łopatę, bo dużo dirta nam tu wchodzi.
Moglibyście powiedzieć, o co chodzi? Zostaje pan zatrzymany w związku z podejrzeniem o podpalenie swojego domu. Że co? Ale dlaczego?
Płotki?
Nic nie rozumiem. Proszę się upewnić.
Przepraszam. Nie! Nie spadaj!
Że niby mój teść tak podpalił dom.
Ro! Nie.
Ja widziałam, jak on cierpiał, on wszystko stracił.
Nie spadaj. Ani mi się was.
W ogóle zwariował. Martyna, podobnie jak jej teściowa, jest zszokowana.
No idź tam. Idź.
Cały czas nie może zrozumieć, dlaczego akurat Zbigniew został zatrzymany przez policję.
Chwila. Nie mam pszenicy. Szkoda.
Z jaką kochanką, mamo? No przeczytałaś jednego es em es a i robisz aferę?
Eza.
Przecież wymyślili to razem z tą swoją kochanką, żeby się mnie pozbyć.
No.
Podpalili dom, myśleli, że dostanę zawału, szlak mnie trafi. Proszę cię, zlituj się, mamo, no
Tu nie będę stał.
Ja bym może dla pieniędzy z odszkodowania.
I nagle ja spadam.
Cokolwiek mówił,
Chyba nie w tym wieku.
Grzybowa krowa.
Ciągle powtarzała, oszukuje.
Znaczy... Krowę grzybową. Muszę zrobić patyki.
Wierzę w żaden romans.
Muszę zrobić patyki. Nie mam patyków.
Tata faktycznie
A po co? Po co mi te patyki? Chwila.
Ślepi i głusi. Tyle razy mówiłam, że Zbyszek mnie że kombinuje coś. No i co? Miałam rację. Wyszło na moje.
Zbigniew został zatrzymany na czterdzieści osiem godzin.
Tu, tu.
Dziś pojechali odebrać ojca z policyjnej izby zatrzymań.
Kurde, muszę mieć jakieś deski. Dobra, deski. Będę miał tą krówę.
Tu nie jesz?
Dobra, robię brumę.
Trochę o giełdzie papierów wartościowych. Myślałem, że to dobrze opanowałem.
Nie.
Zainwestowałem.
No.
No i wszystko praktycznie.
Tak, idź tam.
No i zbierało się tego kilkadziesiąt tysięcy.
Hehehe. Mam to, hehehe. Dobra, na tym zakończymy sobie odcinek. Na razie!